Zapraszamy na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia.
Koreańskie, portugalskie, perskie, indyjskie i oczywiście polskie. Pierogi, bo o nich mowa, były głównym tematem weekendowego festiwalu w Chorzowskim Centrum Integracji Międzypokoleniowej.
Nasi seniorzy jak zawsze nie zawodzą. Pierwsi klienci, którzy tutaj w ogóle pojawili się o 12, to byli właśnie seniorzy. Spróbowali, poszli na spacer, powiedzieli, że wrócą wieczorem albo wrócą jutro, zachęcą swoich bliskich, dzieci, wnuki. Jest dużo osób młodych. No, myślę, że właśnie tu dokładnie realizuje się idea integracji międzypokoleniowej. Przychodzą całe rodziny, dziadkowie, babcie, wnuki, rodzice. Myślę, że nic bardziej nie integruje pokoleń i ludzi w ogóle, jak jedzenie. Właśnie taki pomysł, żeby to miejsce stało się popularne, stało się znane jak największej liczbie mieszkańców, nie tylko Chorzowa, ale w ogóle także ościennych miast. Chcieliśmy jakoś zaistnieć na mapie.
Festiwal był dobrą okazją na to, aby zapoznać się z przysmakami z innych zakątków świata. W Chorzowie na skwerze przy ulicy Floriańskiej powstaje wodny plac zabaw. Za niecałe 2 miliony złotych zostanie zbudowana niecka z urządzeniami, strefa wypoczynku, siedziska i ścieżki łączące się już z istniejącymi alejkami. Będzie to pierwsza tego typu atrakcja w mieście.
Coś, co jest oczekiwane przez mieszkańców od wielu, wielu lat, coś, co świetnie się przyjęło w innych miastach. Frajda dla dzieciaków niesamowita. To jest miejsce, w którym jest wiele urządzeń dla bardzo małych i małych dzieci. Z tych urządzeń w różny sposób wydobywa się woda, która jest atrakcją dla tych dzieciaków. Dzieciaki biegają po placu, jest dużo wody, dużo jest wodotrysków, dużo jest fontan, różnego rodzaju sikawek. Oczywiście to nie jest basen, w którym się pływa, ale raczej biega się. Jest to świetne miejsce, żeby w dni upalne spędzać czas z całą rodziną, zwłaszcza jak się ma małe dzieci.
Miejscem docelowo zarządzać będzie Miejski Ośrodek Rekreacji i Sportu. Budowa wodnego placu zabaw zakończyć ma się jesienią, więc z atrakcji będzie można korzystać od początku przyszłego sezonu. Budynek z nowymi szatniami powstaje na tzw. Kresach, czyli kompleksie boisk piłkarskich przy ulicy Wolności. Znajdą się w nim szatnie, z których skorzystają m.in. piłkarze UKS-u Ruchu Chorzów i Akademii Ruchu.
Szeroko rozumiane zaplecze pierwszej drużyny Ruchu Chorzów, czyli ogólnie klubu sportowego Ruch Chorzów. Tutaj szlifują się te najmłodsze talenty, zarówno ze szkoły, jak i z akademii, jak i z UKS-u. Boiska rozbudowane, no i jedynym mankamentem, który tutaj był od lat, to dosyć skąpe zaplecze szatniowo-sportowe, czyli szatnie, przebieralnie, sanitariaty, bardzo mała ilość na tak dużą ilość dzieci, które w tej chwili tutaj trenują i uczestniczą w tych wszystkich zajęciach. Jak przejmowaliśmy obiekty Kresy w 2005 roku, to drużyn powiedzmy było na poziomie 12. W chwili obecnej sam UKS łącznie z Akademią mają tych drużyn chyba 26, więc ta rozbudowa klubu oczywiście jak najbardziej pożądana, Natomiast troszeczkę brakowało tego zaplecza szatniowego. Mieliśmy wykonany projekt. Ten projekt troszeczkę czekał w związku z kwestiami finansowymi, no ale w tym roku inwestujemy w młodzież, w zaplecze klubu i dlatego ten budynek właśnie w tej chwili powstaje.
Oddanie gotowego obiektu do użytku planowane jest na końcówkę kwietnia przyszłego roku.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.